Andrew Drougan został wybrany do rekrutacji do Doom Trooperów niedługo po zabiciu nefaryckich watażków Zarabanara i Chorobata, w czym odegrał kluczową rolę. Nefaryci wznieśli mroczną cytadelę na archipelagu Graveton na Wenus w imię Algerota, a ich siły pustoszyły region bez żadnego oporu. Drougan jest wytrawnym strzelcem, dlatego też, gdy został przydzielony do Doom Trooperów, zaoferowano mu elegancki karabin snajperski Azaliant. Jednak on postanowił pozostać przy Deidre, swojemu spersonalizowanemu karabinowi plazmowemu. Nosi również spersonalizowany łańcuchowy rozpruwacz, pieszczotliwie nazywany Zguba Chorobata, który otrzymał w prezencie po odzyskaniu ciała swojego brata broni Michaela Faradaya po udanym ataku na cytadelę nefaryckiego watażki Algerota Ragatola. Choć często uznawany za bohatera, Drougan nieustannie odmawia przyjmowania jakichkolwiek odznaczeń, co świadczy o jego skromności. Takie podejście jest rzadkością w imperialnej korporacji, gdzie status społeczny i wojskowy mają ogromne znaczenie.